Cześć, witajcie, to jak Hety Sunny. Dzisiaj sobie otworzymy nowego Hobby Horse'a. Ja już go trochę otworzyłam z powodu tego, że <laughs> ciężko był zaklejony bardzo i musiałam go czepić, bo to by było za głośne. Jeszcze został mi boczek tutaj. I ogólnie sorry za mój głos, ale jestem chora. Ojej. Dobra, najpierw sobie spójrzmy na te gratiski. Ogółem to jest chyba bat, z tego co widzę. No ładny jest. Taki obacik. I mam tutaj taki rysuneczek. Słodki. Dobra. Kolejna rzecz to jest... Jezu, jakie pyci to jest. Już taki mały ten koń jest. Taki helterek. I jeszcze coś powinno być. Ja się... O Jezus, jaki już jest. Jaki słodki. Boże, jaki on jest cute. Jezus. Jaki słodziak, jejku. Tutaj uszka tylko poprawię. Boże, jaki on jest słodki. No, zaraz włożę mu kijek i... Albo najpierw wstążeczkę otwórzmy. Stresuję się. No, nie stresuję się aż tak, ale... Teraz jest już oficjalnie w moim domku. Boże, jaki jest malutki, słodziutki. Dobra, zakładam mu kijek. Ogółem to niestety muszę z niego wyjąć kijek, z tego szczura. Bo nie mam żadnego kija, a na nim na razie nie jeżdżę. Kurde, gdzie tu jest to? O, tu. I czekajcie, zdejmę sobie to czarne i zakładamy satysfakcjonujące. Nie wiem, czy pokazywałam wam tego konia, ale chyba nie pokazywałam. O nie, jeszcze nie mam czarnej taśmy. Dobra, na razie założę jaką mam, czyli białą, a najwyżej jutro sobie założę inną. Ogólnie mogę też rozważyć jego sprzedaż, ale to zależy do jakiej osoby. Też jest słodki, ale ten jeszcze słodszy.
Boże święty. I naprawdę, to jest słodkie. Dobra, wkładam kij. Czy jest frizelinowany? Ej, on jest frizeliną. Myślałem, że jest frizeliną, ale jest serio twardy taki. Nie jest za miękki. To pewnie gruby materiał, ale dobra, nie narzekam. Wkładamy mu kijek. Chyba już do końca. I on serio słodki raczej będzie miał dożywocie. Możliwe. Jeszcze ma odmianki. Boże, to to jest? Jakie słodkie. Patrzcie. I to jest cute. Dobra, zakładam mu ten halter. Sekunda. Ogółem to niestety ten halter na niego nie pasuje. Nie chciał się wcisnąć. Ale ja mam taki jeden halterek, który jest na tym, na sztormiku, który jest po przemianie, bo zrobiłam mu zupełnie inną grzywę. Sekundę, muszę z niego coś zdjąć. Ja sobie zrobię syf. Może być też troszkę za duży ten halter na niego, ale ja zawsze coś wymyślę. Tak jak to ja, jak ja go założyłam na tego konika, a on jest o wiele mniejszy od tego, no. O Jezus, nie spadaj. Patrzcie. On jest o wiele mniejszy założyłam, więc raczej dam radę. Dobra. O, już widzę, że jest za duże. Czy już nic z tego. No nie mam halterka na niego, ani żadnego sprzęciku. I ogólnie, no, muszę zbierać pieniążki, żeby kupić jakiś sprzęt do niego. No bo chyba nic nie mam, no. No cóż. Ważne, że jest słodki. Ale spróbujmy jeszcze założyć. Może ja coś źle robię. Nie no, ale patrzcie, że to nie pasuje, no. Nie chcę go ugniatać, bo to źle wygląda, no. To nie pasi. Albo to jest zawiązane i to trzeba zawiązać jakoś. Nie no, jest za twarde, no. Ale bacik ładny. I właśnie, przecież to jest takie fajnie wykonane to jest. Ja mi się wydaje, że coś było jeszcze na tym ogłoszeniu. Może ja czegoś nie wyjęłam. O, jeszcze charmsik jest. Naczółek był jeszcze. O, jest tutaj. No, pogubiłam rzeczy. Taki naczółeczek mamy. I charmsik mamy. Mam już taki. Tylko, że ale ten jest błyszczący, to nie mam takiego jednak. A naczółek pasuje.
Dobra, możliwe, że jutro będę robić dla niego ogłowie i czekajcie, muszę coś sprawdzić. Nie wiem, czy mam takie cieniutkie wędzidełko. Jeszcze inaczej mu to ten pyszczek wytandakowałam. No dobra, no to tyle było z tego unboxingu. I ogółem to za bardzo nie wiem, jak go nazwać. Na razie jest nazwany brownie, ale nie wiem, nie pasuje chyba brownie. Brownie, brownie, no. Niech zostanie już brownie. Najwyżej zmienię mu kiedyś. Ale chyba brownie pasuje. Dobra. Pa!